Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak po udarze mózgu możemy przebudować, przemodulować nasz mózg. W cudzysłowie oczywiście przebudować mózg, bo dokładnie tutaj chodzi o reorganizację funkcjonalną kory mózgowej, ale żeby było po prostu prościej mówić, to możemy mówić o takim przebudowie mózgu. Na skutek udaru dochodzi do utraty połączeń między komórkami nerwowymi, które odpowiadają za wykonywanie jakichś czynności. Dokładnie opisuję to w poprzednim filmiku, do którego zostawię Wam link. Natomiast tutaj skupimy się już na tym, w jaki sposób po udarze możemy nasz mózg odbudowywać, jak możemy przeorganizować sieć jego połączeń. Na początku powinniście wiedzieć o tym, że trening, wykonywanie pewnych konkretnych czynności będzie właśnie uczyło nasz mózg tego, żeby jakby odbudował sieci połączeń, żeby stworzył sobie nowe drogi do wykonywania danych zadań ruchowych, danych czynności. Dlatego bardzo ważny jest właśnie trening, bardzo ważne jest powtarzanie i wykonywanie zadań, ćwiczeń, które rehabilitant, fizjoterapeuta podpowie. Na początku w wyborze tego właśnie treningu, fizjoterapii u pacjenta z zaburzeniem właśnie takim neurologicznym, na przykład u pacjenta po udarze mózgu, ważne jest, żeby pacjent wykonywał jakieś ćwiczenie, jakieś zadanie, które jest w ogóle dla niego przydatne. To jest pierwsze, co powinniśmy wziąć pod uwagę. To zadanie musi być dla pacjenta potrzebne, on musi odczuwać, że w życiu codziennym, w codziennych aktywnościach ułatwi mu to po prostu życie. Także to jest pierwsze kryterium. Pacjent musi widzieć sens tego, co robi, widzieć znaczenie tego, że to jest dla niego ważne, to mu się przyda. To jest pierwsze. Drugie kryterium, jakie powinniśmy wziąć pod uwagę, aby dobrze reorganizować właśnie korę mózgową, jest to, aby to zadanie jakby miało dla pacjenta właśnie znaczenie, żeby to nie było coś oderwanego od rzeczywistości, tylko żeby rozwiązywało jakiś dany problem, na przykład Polecamy pacjentowi, żeby nogą sięgnął do jakiejś konkretnej, na przykład rozłożonej na ziemi taśmy. Musi stanąć na tą taśmę, a potem na przykład z tej jednej taśmy wrócić nogą na taśmę poprzednią. Także musi być jakaś celowość tych ćwiczeń, musi być jakieś znaczenie, coś, co pacjent widzi, że na przykład udało mu się wykonać zadanie, bo dosięgnął stopy na tą taśmę, a na przykład jak mu się nie uda, no to nie dostanie do tej taśmy. Także musi być określony jakiś cel i wtedy pacjent widzi, jaki jest efekt zadania. Udało mi się albo mi się nie udało. Ważne też jest, jako trzecie kryterium, żeby dane ćwiczenie rozwiązywało jakiś problem, na przykład właśnie problem pacjenta tutaj <clears throat> z przenoszeniem ciężaru ciała na jedną stronę, no to na przykład właśnie unosząc jedną nogę możemy spowodować, że na drugiej nodze pacjent musi stanąć i rozwiązujemy ten problem, właśnie staramy się bodźcować tą stronę, której pacjent obciążania unika. Także to jest trzecia ważna rzecz. Po prostu rozwiązujemy jakiś problem, a w przypadku kończyny górnej, na przykład gdy pacjent ma <clears throat> problemy z otwieraniem dłoni, to tutaj też staramy się pacjentowi jakieś ćwiczenie, na przykład z gumkami, recepturkami, bardzo dobre rzeczy można tworzyć, żeby ta ręka gdzieś była stymulowana właśnie do otwarcia i żeby pacjent wiedział, że przy wykonywaniu tego zadania właśnie ten jego problem zaciśniętej dłoni gdzieś tam się zmniejsza, ręka staje się luźniejsza, nie jest tak mocno zaciśnięta jak wcześniej. Także zadanie musi mieć cel, musi rozwiązywać jakiś problem, musi być przydatne dla pacjenta. I kolejna rzecz, ostatnia, jedna z ważniejszych, pacjent nie może wykonywać tego ćwiczenia w sposób automatyczny, dlatego że wtedy ten impuls, <clears throat> który powstaje na skutek wykonywania danego zadania, zatrzymuje się na poziomie wzgórza i nie dociera do kory mózgowej, nie stymuluje kory mózgowej, nie bodźcuje jej, dlatego dla pacjenta dane zadanie, które jest wykonywane automatycznie, nie będzie ono stymulować mu po prostu, mówiąc już prostym językiem, nie będzie mu stymulować mózgu, nie będzie przeorganizowywać tych połączeń komórek nerwowych w mózgu i nie będzie uczyć go danej aktywności. Dlatego ważne jest, żeby ćwiczenie było na przykład zmienne. Raz wykonaj w ten sposób, a drugie powtórzenie już musi być wykonane inaczej. Trzecie powtórzenie jeszcze inaczej, a czwarte na przykład powtórzenie musi być wykonane tak jak pierwsze, dzięki czemu pacjent cały czas jest czynnie zaangażowany w terapię i nie wykonuje tego bezmyślnie, automatycznie, lecz cały czas musi się na tym koncentrować, w jaki sposób wykonać dane zadanie, co powoduje, że mózg jest stymulowany i pacjent przez to będzie się uczył i na tym opiera się cała rehabilitacja w neurologii. Także te cztery ważne zasady o tym, jak uczyć mózg, jak mózg naprawiać po udarze mózgu. I <clears throat> zostawiam Wam link do tego, jak powinna wyglądać rehabilitacja po udarze mózgu. Zostawiam link w opisie. Trzymajcie się, do następnego, hej.